Co jest drogie, a co tanie, to zależy od twych potrzeb. Zawijamy do przystani z tym, co dla nas jest najdroższe. I nikt nie wie, że schowana po warszawskich mknie ulicach nasza własna i kochana, bardzo słodka tajemnica. Choć wybojów paszcze jeszcze w nos się śmieją, krawężniki mają kanty dosyć ostre. Poprujemy pełną parą z tą nadzieją, że się czai za zakrętem kawał prostej. Gdy jest chłopak i dziewczyna, po cóż słowa głupie dęte? Wspólne życie się zaczyna, film się kończy happy endem. To nie koniec, ta gra jeszcze nieskończona. Poszły konie po betonie popękanym. Żyjmy dłużej, po to, aby się przekonać, jak się zmienia aktualnie, co jest grane.